Dobry wieczór. Zapraszam na medytację z mantrami. Głębokie oczyszczenie karmiczne. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów. Skoncentruj się na intencji oczyszczenia i uzdrowienia swojej karmy. Możesz zapalić świecę lub kadzidło, aby wzmocnić atmosferę duchowego oczyszczenia. Z miłością uwalniam przeszłość i otwieram się na nowe. Wybaczam sobie i innym. Jestem wolna. Z każdym oddechem oczyszczam swoje ciało, umysł i duszę. Uwalniam się od wszystkich negatywnych wzorców karmicznych. Akceptuję swoją przeszłość i tworzę świetlaną przyszłość. Rozpuszczam wszystkie blokady, które powstrzymują mnie przed pełnią życia. Jestem wolna od starych zobowiązań i ograniczeń. Każdy dzień jest nową szansą na harmonię i spokój. Przyjmuję lekcje z przeszłości i idę dalej w świetle. Jestem otwarta na uzdrowienie i transformację. Moja dusza jest czysta. Moja droga jest jasna. Kocham siebie bezwarunkowo i pozwalam sobie na szczęście. Z wdzięcznością uwalniam to, co mi nie służy. Każda komórka mojego ciała wypełnia się światłem i harmonią. Oddaję wszechświatowi wszystko, czego już nie potrzebuję. Moje serce jest pełne pokoju, miłości i zrozumienia.
Jestem twórcą mojego życia i wybieram radość. Otwieram się na dobro i obfitość we wszystkich aspektach życia. Wszystkie negatywne energie rozpuszczają się w świetle miłości. Jestem w pełni połączona z boską energią uzdrowienia. Czysta energia płynie przeze mnie, uzdrawiając moje ciało i duszę. Jestem wolna od dawnych traum i lęków. Z każdym oddechem przyciągam spokój i harmonię. Pozwalam sobie na nowe, lepsze życie, pełne miłości i radości. Moja przeszłość nie definiuje mojej przyszłości. Wszystko, co było, zamieniam w mądrość i siłę. Jestem gotowa na miłość, radość i obfitość. Wybieram życie w zgodzie ze sobą i wszechświatem. Moja dusza jest wolna, moje serce jest lekkie. Dziękuję za uzdrowienie i prowadzenie na mojej ścieżce. Możesz powtarzać te mantry na głos, w myślach lub śpiewać. Idealnie, jeśli wybierzesz jedną lub kilka i będziesz je powtarzać codziennie przez co najmniej 10-15 minut. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i uczestniczenie w tej medytacji. Jeśli się podobała, to bardzo proszę jak zwykle o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. I zapraszam jutro na kolejną medytację o godzinie 20. Jestem wdzięczna za Państwa wsparcie na rozwój naszej telewizji. Bardzo proszę o jakieś dobrowolne darowizny na rozwój właśnie naszej telewizji. Link będzie podany pod tym filmem. A dzisiaj już życzę Państwu przyjemnego wieczoru. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.